Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus rozkazał mu surowo: milcz i wyjdź z niego. Zasadnicza różnica między nakazem wobec uczniów a nakazem wobec złego ducha. Uczniom mówi: głoście, opowiadajcie, przemawiajcie, a złemu duchowi mówi: milcz. Ten, kto nie ma słowa, nie ma prawa mówić. Ten, kto nie jest blisko ze słowem, kto nie kocha słowa, ten nie ma prawa przemawiać. I dlatego Jezus mówi: milcz do przeciwnika słowa, do tego, którego słowo nie będzie Ewangelią. Jeżeli twoje słowa są czymś innym niż Ewangelią, dobrą nowiną, to nie warto ich wypowiadać. To nie masz prawa ich wypowiadać. Do zobaczenia jutro.